Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień przy Skodzie. No i zabieram się do rozrządu, ale takie przemyślenia na świeżo po nocy, zebrane fakty do kupy. Postanowiłem sobie jeszcze wykręcić sondę, tak w imię nauki. Nie spodziewałem się, że tam coś spektakularnego znajdę, ale tak choćby nawet to, czy sprawdzić, czy rzeczywiście puszka jest pusta, jak to wygląda tutaj u wylotu z turbiny. I Wam takimi kilkoma spostrzeżeniami chciałbym się z Wami podzielić w ogóle. Więc tak, przejdźmy w ogóle do tyłu, to Wam coś pokażę. Zacznijmy od wydechu. Wydech, słuchajcie, ja wiem, że mam czarne rękawice, ale może przy świetle. Chciałem Wam, chciałem Wam pokazać, że tutaj w tej Skodziance wydech wygląda lepiej bez filtra niż w niejednym aucie, który filtr jeszcze ma, ale nie działa on już jak trzeba. Jest naprawdę, to jest tylko takie delikatne przykurzenie, nie ma tutaj nic tłustego, nic, po prostu prze-, przejeżdżamy paluchem i mamy czystą rurę. To oczywiście nie świadczy o niczym konkretnym, ale jak zbierzemy sobie kilka faktów do kupy, czyli na przykład jak właściciel wczoraj rozmawiałem z nim i opowiadał, że auto potrafi na przykład załączyć wentylatory <clears throat> bez konkretnej przyczyny. I tutaj mi tak jakby się to wszystko do kupy zbiera. To, że akurat rura jest czysta, to nie, nie ma z tym związku bezpośredniego. Chodzi mi tylko o to, że wątpię, aby był spalany olej czy też inne płyny, bo no to by wyszło, tak? To by tam było coś tłustego, było brudne, a tutaj naprawdę to auto nie puszcza dyma żadnego, nic. Tylko dzieje się to cyklicznie po jakiejś tam ostrzejszej jeździe. I tak sobie pomyślałem, nie ja jeden zresztą, bo tam w komentarzach tak pisa-, pisaliście, że być może jest taka opcja, że może być skopane oprogramowanie, czyli obróbka tego oprogramowania i wyłączenie tego D P F-a nie do końca poszła jak trzeba, albo coś post-, nastąpiło w trakcie. No nie wiem, ja się nie znam na tym, więc wam tutaj nie chcę ściemniać. No ale tak sobie pomyślmy, na przykład takie rozładowywujący się akumulator, spadki napięcia i tak dalej, nie wiem, mógł się uszkodzić soft taki obrabiany, nie mam pojęcia. W każdym razie doszłem do wniosku, że to może być właśnie pozostałość jakaś po ekologii, to cykliczne dymienie, tym bardziej, że jeszcze tutaj jedna taka właśnie uwaga, że na dłuższych trasach auto jeździło i tego problemu nie ma. Natomiast to najczęściej się dzieje, kiedy auto jeździ wokół komina, później dłuższa trasa, jakieś przy-, Przelot ostrzejszy po ekspresówce i później po tym przelocie mamy takie efekty właśnie w postaci gdzieś tam e, puszczania jakiegoś dymu e, o zabarwieniu takim jasnym. Nie jest to czarny dym, tylko no, ciężko mi powiedzieć, bo w lusterku to też tak, wiecie, widać, że to może być biało-niebieski. Mniejsza z tym. W każdym razie jest to jasny płyn. Żadnych płynów nam nie ucieka od wymiany do wymiany, znaczy nie ubywa od wymiany do wymiany oleju nie bierze, więc być może najpierw trzeba tu sprawdzić pod kątem elektroniki i, i oprogramowania, czy coś tam rzeczywiście nie, nie poszło. Teraz jest auto rozkopane. Ja sobie już robię ten rozrząd. Ciekaw jestem, czy jakieś ślady w sterowniku pozostały, czy można coś jeszcze wywnioskować po tym, co tam zostało. Błędów nie ma żadnych w sterowniku, to już wiem na pewno, no ale no jak tabele błędów mogą być usunięte po obróbce sterownika, no to, to też nic nie, nic nie zdziałamy. Dobra, zostawię to najzwyczajniej w spokoju, zakręcę tą sondę, biorę się za rozrząd, natomiast tutaj myślę, że e, powinien się ktoś temu przyjrzeć, kto e, wie, o co chodzi i sprawdzić to pod kątem właśnie oprogramowania, czy jest to jak trzeba wszystko. To takie wnioski na początek. Dobra, kopę w rozrządzie. No to do rozrządu mamy rozgrzebane. Wymieniamy sobie po kolei wszystkie części. Mamy przywiezione przez klienta, nie ma tylko śruby centralnej wału, ale to już jest zamówione. Mają iść nowe uszczelniacze. Dobra, powoli do przodu. Słuchajcie, pojawił się, pojawiła się pewna komplikacja w postaci demontażu tej śruby. Już to się ponapinało. Mamy już odkręcono, ale powiem Wam, że co się tutaj nad tym napastwiłem, to moje, no ale ogarnięte. Bałem się, że śruba już nie wytrzyma, bo naprawdę niewiele jej brakowało, jeśli chodzi o ten kant. Prawdopodobnie nigdy to w życiu nie było odkręcane. Uszczelniacz wymieniony, śruba nowa, skręcamy to. Ja tak powiedziałem przy odkręcaniu dolnej śruby, że tam nigdy nie było ruszane, ale to tak wiecie. Jak się popatrzy na moment, z jakim to jest dokręcane, to wszystko się staje jasne. Tam jest sto osiemdziesiąt stopni, newtonometrów, przepraszam, później dziewięćdziesiąt stopni i jeszcze czterdzieści pięć stopni. Więc to jest, słuchajcie, siła dość duża. No, górny symering też. Dokręcamy szpilkę pod napinacz i składamy wszystko do kupy. No dobra, poskładane. Zabieramy komisyjnie blokady. To już jest przekręcone nawet nie dwa razy, a dziesięć, żeby się to wszystko poukładało. Pasuje wszystko. Napinacz skręcony.
To co? Ostatni rzut oka i składamy osłonę. Zostało jeszcze zrzucić miskę olejową i tam e, właściciel zażyczył sobie wymianę napędu pompy, czyli tego tak zwanego ołówka, chociaż tutaj w tym silniku to raczej już z tym e, jakichś takich dużych problemów nie było, przynajmniej nie pamiętam, żeby tu się coś działo. Wymieniałem to profilaktycznie te ołówki, ale rzadko kiedy one były zużyte. No ale trzeba to trzeba. Powiedzcie, czy chociaż raz nie może być normalnie. Musiałem rozebrać pompę olejową, bo tego ołówka nie mogę wyjąć. Normalnie tutaj jest taki malutki zegarek i magnesem, bądź tutaj popychając czymś płaskim od wewnętrznej strony, wkładając pomiędzy pompę a napęd, można ten ołówek wypchnąć. Natomiast tutaj widzicie, stanęło to kołkiem i nawet jak na siłę próbuję wypchnąć, to nie idzie, dlatego tą pompę musiałem rozebrać. Dobra, do celu, bo w zasadzie to tak jak się spodziewałem, on jest w zasadzie tutaj, w zasadzie się spodziewałem i w zasadzie wszystko jest w zasadzie. Przepraszam, ale jest dwudziesta pierwsza, więc trochę się motam. Generalnie chodzi o to, że podejrzewałem, że on nie będzie zużyty, no ale skoro już to zrobiłem, no to tyle roboty, że zdjąłem miskę, porozkręcałem wszystko, no to trzeba to dokończyć, to dzieło moje. No i dobra, idę do imadła, muszę to wy-, wypchnąć. Czy jakiś zadzior, czy co tam, nie wiem, co tam się stało. Poskładane wszystko, miska wklejona, niestety nie udało się zrobić tego wczoraj, więc musimy teraz poczekać, aż masa nabierze właściwości, żeby to można uruchomić. No nic, trzeba czekać. Nie przyspieszymy tego efektu. Rzeczywiście wczoraj z tą pompą powiem Wam, że myślałem, że jajko tu zniosę. <laughs> Nie chciał ten ołówek w żaden sposób wyjść i szczerze powiedziawszy nie bardzo wiem dlaczego. Pewnie jakiś opiłek coś musiało pod niego podejść, go tak zablokować. On tutaj leży. No i jest w żaden sposób nie jest uszkodzony. Ma tylko zabielone krawędzie, no ale to przy przebiegu dwieście siedemdziesiąt czy tam ile jak jest na liczniku, to całkiem normalne. Dobra, czekamy. W międzyczasie robimy tutaj <clears throat> E trzydzieści dziewięć w, kom-, w Touringu, przepraszam. W kombi to jest, może być Skoda w Touringu. Kolegi Adriana, widza, mm, tak samo. I jedyny widz, który przyjeżdża na bajerkę, bez żadnych em, potrzeb, po prostu wpada od czasu do czasu tak, aby pobajerować. No, także pozdrawiamy Adriana. No i wyszło przy wymianie filtrów, że mamy wyciek tutaj. Jest tutaj jeziorko paliwa pomiędzy wtryskiwaczami. Muszę to umyć. Mowa oczywiście o B M W. Muszę to umyć, otłuścić, zobaczyć skąd to cieknie, bo no jest wszystko tłuste. Nie wiem, czy przelewy, czy Baryłki na przewodach gdzieś tam coś, no nie wiem, trzeba to wyczyścić najpierw. No i chyba wszystko wiadomo już. Zobaczcie, wtryskiwacz numer dwa. Poniżej nakrętki, pod cewką pokazuje się już tłusta plama, czyli tutaj kolejny tak samo. Następny tak na dwa razy. Tam piąty też. Także tak, no co tutaj dużo gdybać. Wtryskiwacze zaczęły podciekać i to nie na przelewach czy pod y, króćcami, tylko po prostu tam nakrętka cewki elektromagnetycznej przepuszcza. No i podniosę go jeszcze, bo tak właśnie zastanawiał się właściciel, co tak może kapać gdzieś tam pod spód, pod samochodem, skoro żadnych płynów takich mierzalnych nie ubywa, nie ubywa oleju, nie ubywa płynu chłodniczego, a jakaś tłusta plama jest. No a tu się okazuje, że skapywało gdzieś tędy tam pomiędzy filtrem, jak widać, o, tam osłona mokra i jeszcze filtr. Zobaczcie, filtr powietrza też tutaj już nasiąknięty jest paliwem od spodu. No myślę, że już dość odczekane. Emocje jak zawsze po takiej naprawie. Uzupełnione wszystkie płyny, odpowietrzony układ paliwowy. Olej oczywiście, tam pompę wczoraj musiałem rozkręcić, więc mm, z odpiętymi wtyczkami sobie przekręciłem parę razy rozrusznikiem, żeby ona zdążyła ten olej pociągnąć, żeby nie wystartował na sucho. No i co no, a reszta to się zaraz okaże. Dobra, to zanim odpalimy, to wam powiem jeszcze, jeszcze wam coś powiem. Chciałem wam powiedzieć tyle, że auto stało tu kilka dni z załączonym akumulatorem i nic nie wskazuje, żeby się coś złego stało. Dzisiaj kręci normalnie rozrusznikiem, co prawda nie odpalałem, ale mniejsza z tym. No i tyle. Ciekawostek w, w tych modułach, w którym były problem z drzwiami, czyli te błędy, no to ich tam nie ma, nie wróciło, więc co? Palimy. No dobra. Pracuję.
No dobra, niech się to kręci, dajmy mu chwilę, niech to się zagrzeje, niech się odpowietrzy układ, olej niech się rozgrzeje. Będziemy sprawdzać, czy wycieków nie ma, czy wszystko jest w porządku. No dobra, huśta się to już wystarczająco długo, więc myślę, że no, trzeba poskręcać dookoła nadkola, jakieś osłony plastikowe i tak dalej. Nic nie kapie, nic się nie leje. Nie wiem jeszcze, czy termostat odpuścił, ale to na postoju to raczej ciężki temat. Temperaturę ma, ale no to trzeba go, trzeba go ruszyć. Dobra, zostało poskładać jakieś plastiki nadkola. Tak jeszcze na marginesie zrobiłem taki eksperyment w sumie za poradą jednego z mądrzejszych ludzi w internecie, żeby odłączyć jakiś czujnik, zobaczyć, czy on w ogóle nie ma wywalonej całkiem tabeli błędów. Widzi błędy, widzi błęd, błąd od mm, czujnika ciśnienia różnicowego, widzi też parametry z tego czujnika, no i błąd od przepływomierza też wskoczył, więc myślę, że jest ok. Natomiast dlaczego tak? Bo jest pewne podejrzenie, że być może coś tam nie poszło tak jak trzeba z tym wycinaniem D P F-a, też Wam mówiłem, i być może cyklicznie gdzieś tam auto przydymiać. Tak może być, ciężko powiedzieć. Licznik na przykład czasu, który od ostatniej regeneracji jest aktywny, to idzie sobie, nalicza ilość paliwa spalonego do ostatniej regeneracji też. Tam sobie silnik liczy, znaczy licz, licznik, silnik, sterownik liczy. No nie wiem, czy to tak ma być, czy, czy tak się dzieje, nie wiem, nigdy się nie zagłębiałem w ten temat, ale są to też takie wartości, które kupy się trzymają, więc no być może pod tym kątem najpierw trzeba sprawdzić i jak będzie pewność, że to jest ok, no to trzeba szukać później dalej, głębiej ryć, ale na razie myślę, że na razie myślę, że to wszystko. Zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. Skręcam do kupy, jadę się przejechać, jak będzie wszystko ok, no to trzeba dzwonić i oddawać auto.